Masz małą głowę. Małą głowę, duży biust.
Róbcio, zobacz, jaki róbcio. To dla ciebie jest kubeczek, bo Rubens obiecane zostało, że przyjedzie kubeczek. I tak, to jest kubeczek dla pana. Zaraz mi wypadnie z ręki. Złot 40, ceramika Karolina. Nie wiem, dlaczego zawsze się mówi, że Karolina jest z Wałbrzycha, jak... Zapomniałam, co mówiłam. <laughs> A, że nie wiem, dlaczego się mówiło zawsze, że ceramika Karolina jest porcelana ceramika... Boże. Że porcelana Karolina jest z Wałbrzycha, jak porcelana Karolina jest, zakład produkcyjny znajduje się w nie Jedlinie Zdrój, tylko w Jaworzynie Śląskiej. Nie wiem dlaczego ten, ale dobra. Krzywdzące to jest, w sensie ja mówię o tym tylko dlatego, że wydaje mi się to być krzywdzące. Ja wam już robiłam zdjęcie tego paragonu, ale słuchajcie, to jest jakiś odlot. 34,80 za 3 kubki i 13 talerzy. Ja już moje przygotowałam, te zielone do... Muszę je wystawić albo na OLX-ie, albo... No bo one już się nie nadają, żeby ktoś je wziął, więc jedynie jakiś koneser może je kupić, a jak nie, to wystawię je na śmieci. Bo mają chyba 13 lat. O, 13 lat. Ta jest sygnowana, porcelana polska Karolina. Super, na tym mi bardzo zależało, więc talerze też mają sygnaturę, bo niektóre z serii nie miały. I tu jest z wyprzedaży kubeczek, ponieważ on, zobaczcie, tutaj to szkliwo jest różnie, znaczy różnie, już wybaczcie mi, jest ciemność. Szkliwo jest nierówno nałożone, ogólnie po prostu jest pewnie przy wypalaniu, albo nie wiem, może przy nakładaniu. W każdym razie kubeczek jest uroczy, śmieszny, taki nawet nie komunistyczny, taki mi się kojarzy, wiecie, z takimi starymi jakimiś polskimi filmami, tak jak tamta seria, co wam pokazywałam, Nostalgia z tym maluchem. Żałuję w ogóle, że nie było jakiegoś takiego, chcieliśmy sam kubek wziąć, nieważne. To jest na prezent. Super, jaram się na maksa. Nie wiem, czy mówić, dla kogo to prezent, czy nie. Powiedzieć? Dla kogo to prezent?
No jak uważasz. Bo jeszcze nie wiadomo, czy dasz.
<laughs> Dobra. Może zostanie. I patrzcie, to jest to espresso, a to jest ten kubeczek taki, no mega, w ogóle to trochę wygląda jak z Ikei, to też jak z Ikei, ale wiecie, no jakby co z tego. No i to jest w ogóle hit i to są te kubki takie, co wiecie, trochę stołówka, trochę to jest taka pierwsza seria Ikei, trochę takie jak my mamy plastikowe, z których ja żłobię zawsze na kempingu, tylko one mają dużą pojemność. On też nie ma sygnatury, no bo wiecie, to było z wyprzedaży drugi gatunek.
Poza tym nic mi dolega. I w ogóle czajcie to i tak mają taką wielkość. I najlepsze jest to, że je wszystkie można mieć w zmywarce. No ale to jest wszystko nic, obczajcie to. Bo ja w końcu nie wiem, czy ja wam pokazywałam te talerze, które ja kupiłam. Ja zawsze chciałam mieć czarne talerze. To jest w ogóle bzdurą, bo one będą porysowane i tak dalej, do tego się nic nie dopasuje, ale to jest w ogóle wszystko nieważne, gdyż ponieważ jasne talerze, co prawda najtańsze, które udało mi się wtedy, 13 lat temu kupić w Ikei i które jakieś 12 lat temu zaczęły się już niszczyć. Patrzcie, jak wyglądają. Widzicie? Ale one były centralnie najtańsze. Ja nie wiem w ogóle ich, a w ogóle już ich nie produkują, to już mówiłam, od 12 lat. Więc co z tego, że są jasne, jak i tak są porysowane. Więc tu kupiliśmy z bazarku też drugi gatunek i w ogóle obczajcie, one są zakurzone, więc ja nie wiem, co wy widzicie, no ale... A, i one są w ogóle takie duże, jak moja głowa, <laughs> a potem trochę większe. I one też mają sygnaturę. I w ogóle ciekawe jest to, bo rozmawiałam z panią, bo ja się pytałam, czy to jest szkliwo, a pani mówi, że nie, że to jest naklejka, to jest taki stempel i to jest wypalone w piecu. Można mieć markę, czajcie to. Jaram się na maksa, wiecie, bo ja oprócz tego, że pozbywam się wszystkich śmieci, no to generalnie mam taki sentyment, wiecie, że ten, dlatego też chodzę po lumpach i w ogóle zbieram te rzeczy ze śmietniczków wszystkie. No i tak jak mi się uda jakieś, wiecie, głupczyce czy coś, no to oczywiście, że ja to zostawiam. <laughs> I chyba nagram tą rolkę. Bo teraz jest taki, no aha, no dobra, no jakby to już koniec. Piękne, prawda? Napiszcie w komentarzu, czy piękne. Wiem, że nikt nie napisze. Teraz jest taki nowy trend. Laski wrzucają takie rolki. Jestem tam z, nie wiem skąd, z Warszawy i oczywiście, że na Nowy Świat chodzę coś tam zjeść do ekskluzywnych restauracji. Ja tak sobie myślę, zrobię taką prześmiewczą rolkę. I chciałam powiedzieć, jestem z Wrocławia i oczywiście, że zbieram śmiecioszki postkomunistyczne. Dobra, bo nie <laughs> wiem, że ktoś... Moje poczucie humoru w ogóle jest czaj. Dobrze, nie wiem, jak ten vlog będzie wyglądał, mam nadzieję, że jakkolwiek złożę go. Jaram się na maksa, naprawdę. No 2 zł. Aha, powiedziałam to, że talerze były po 2 złote? <laughs> Chyba tego nie powiedziałam. I że więcej wydaliśmy w pobliskiej piekarni, w takim sklepiku, w ogóle bardzo miła pani nas obsługiwała. Wypiekane były na miejscu rzeczy i były, wiecie, tanie. Znaczy tanie, no wydaliśmy tyle co na porcelanę, ale jakby idąc tropem wrocławskim, to byśmy 2 razy więcej zostawili, nie? Dobra, słuchajcie, bo pewnie jestem cała w śmiecioszkach i dziękuję bardzo. Cześć. Bo to już się żegnałam z wami w trasie, nie wiem, jak to posklejam, więc na wszelki wypadek jeszcze raz. Adios.
Czy ja mam przemawiać już? Tu, aha, mam nie podchodzić. Tu był, jak była wielka orkiestra, to był sztab w ratuszu. Natomiast chciałam powiedzieć, że ściągają choinkę. Oraz, że wcale nie wyglądam zbyt ekstrawagancko jak na polskie warunki. To, że zaczepiają mnie obwoźni sprzedawcy i kierowcy mleksów. Jak to mawiają, wiadomo gdzie młodzież zagraniczna. A jeszcze mam czapkę z napisem Amsterdam, ale jest zbyt ciepło. W ogóle jest ciepło, tylko wieje. Aha. Witam Was w kolejnym vlogu. <laughs> Nie, chyba nie. To chyba jest ten sam vlog, tylko łączony. Dobra, lecę, bo goście zaraz przyjadą, <laughs> ale w ogóle ktoś zrobił nam zdjęcie pamiątkowe. To jest niesamowite, będzie jak na Woodstocku. My w tle. Dobra. Let's go.
I saw the stars within your eyes a year ago, and the sight won't leave. Just a smile and I am down below. And I try to breathe. Call you 7:22 a.m. Love the tone of your voice in the morning. I'm falling in love with you. When the air is thin and the flame is low, I need you more. Send me a line.
Dzień dobry. Nie. Cześć. Dziś... Czekajcie. Cześć. Dziś witam się z wami ponownie z samochodu. Oryginalnie, co? Był księżyc w pełni, w związku z tym nic nie mogę załatwić. Tak mi dobrze, mam taką dobrą pasę od początku roku, a teraz wszystko się zaczęło rypać i w przychodni nie załatwiłam nic. Jadę teraz zrobić sobie zdjęcie do dowodu, którym się kończy i bank cały czas ściga. Jakoś za 3 tygodnie kończy mi się dowód, więc jadę do koleżanki mojej, u której czasem też robiłam sesje, Boże, świąteczne. No, bo ona robi zdjęcie do dowodu i zrobi mi coś z twarzą, obiecała. W sensie śmiała się, powiedziała, że co mam mi zrobić. Powiedziałam, że cokolwiek.
Więc może mi coś zrobi, żeby wyglądać dobrze. I jadę do urzędu, ale urząd mamy w takim ciekawym miejscu teraz w centrum handlowym i podobno tam nie ma kolejek. Mogłabym to rozwiązać inaczej, ale i tak trzeba iść do Jacka Wolfskina zobaczyć plecak. Także jest misja całodniowa dziś. A dzisiaj jest 31, czyli minął miesiąc od Sylwestra. Dobra, słuchajcie, kończę póki co. <laughs> I do zobaczenia.
To reach for love. When I think of you, I know the feeling. Dim the lights in this heart for the weekend.
Dzień dobry. Znaczy się cześć. Czekajcie. Stójcie, stójcie. To ja wam pokażę jedną ręką zdjęcie moje. A, czekajcie. Najpierw wam pokażę moje stare zdjęcie. Jak mi się uda je wyciągnąć jedną ręką. Byłam u koleżanki zrobić zdjęcie tej, z którą współpracuję przy sesjach na święta, bo pozdrawiam cię. Mnie ogląda. Bo słuchajcie, jak ja bym poszła gdziekolwiek indziej i ktoś by mi zrobił zdjęcie, to ja bym po prostu się popłakała. To jest moje zdjęcie, które mam w prawie jazdy i w dowodzie w tej chwili. I ono jest sprzed lat 10, coś takiego. W razie, kurde, pokażę wam w prawku może, bo to jest najlepsze, że tak, facet mówi do mnie, a proszę buzi zamknąć. Jeszcze były, wiecie, inne czasy, bo wtedy nie było tych bio, coś tam, paszport, znaczy dowodów i zdjęć i tak dalej, więc był po profil. I tu mi odrastały włosy, bo też miałam obcięte. I pan mówi, a może pani buzi zamknąć? Ja mówię, że nie, bo ja chcę na pamiątkę, kurde, wy nie widzicie tego, że chcę na pamiątkę z czym? Na pamiątkę z aparatem na zębach. <laughs> Szkoda, że tylko, że mnie powiedział, że mam krzywo korale, ale to jest nic, patrzcie na to, mam nowe zdjęcie. Tudu, tudu. Stwierdziliśmy, że muszę być rozczochrana, bo inaczej nie da rady. Te nowe zdjęcia to jest jakiś po prostu koszmar. Ona obcina, że ona mówi, wie, że ci muszę włosy obciąć. No dobra, nie? Przecież ja mówię, czy ja mam taki łeb kwadratowy? Czy wy coś widzicie w ogóle? A, gówno, nic nie widać. No więc, o, powiedzmy. Taki wiecie. I jeszcze musiała usta domknąć, bo No, bo nie można tak. Więc mi to. <laughs> Kurde, to i tak powiem Wam, że to nie najgorzej wygląda. Znaczy, w ogóle zdjęcie jest bardzo ładne, bo on robi ładne zdjęcia, dlatego mówię, że poszłam do niej specjalnie po to, ale wiecie, to w jaki sposób oni kazali widać, wiecie, jakiś tam nos krzywy, te dziury moje. Nie no, ja mówię, ja pier... No dobrze, no, jak mus, to mus. Coś miałam mówić i zapomniałam, że niedługo będę miała 500 subskrypcji na YouTube. Bardzo Wam dziękuję, to jest dla mnie mega miłe. A może tak jak będzie tło, będzie... Nie, to już... I będę mogła co włączyć? Te donaty, tak? Donaty. Ponczusie. Te takie buy coffee, Boże, buy coffee czy coś, jak to się mówi, takie, że można, wiecie, twórcę wesprzeć jakimś pieniążkiem. Więc bardzo się cieszę. I w ogóle to jest niezmiernie miłe, że tyle osób szło po tych rolkach nieszczęsnych. To jest dziwne. Zrobiłam antyrolkę. O, to chyba chciałam powiedzieć, bo jest taki trend, jak już pewnie każdy zauważył na TikToku czy gdzieś tam na Insta, nie wiem, skąd to się w ogóle wzięło. Zrobiłam antyrolkę swoją. <laughs> Stwierdziłam, że mój głos nawet nie jest aż tak irytujący, jak się ryja widzi, bo jak słyszałam, że ktoś to ogląda, a nie widziałam siebie, to mówię, Boże. No ale ona ma tyle wyświetleń. Wszędzie. No chyba akurat na TikToku nie, a zawsze TikTok w tysiącach. Nie, TikTok w sumie nie idzie w tysiąc. TikTok idzie tak, że on ma takie strzały. I dochodzi do iluś tam i potem staje. Natomiast YouTube. Na YouTubie jest najwięcej. Czy ja tu w ogóle wrzuciłam? Tak, ja tu wrzuciłam też na YouTube'a. I ona też ma dużo tam z 2,5 tysiąca wyświetleń. Czemu tak siedzę zamiast... No, także wczoraj byłam u niej, zrobiłam zdjęcia szybko, udało mi się dowód złożyć. Wiecie co? Takie po prostu wchodzę, mówię, kurde, chyba z 5 minut szukałam wniosków. Mówię, w końcu nie idę zapytać kogoś. Ja mówię, gdzie są wnioski? A pan mówi, nie ma już wniosków w tym stylu od kilku lat, nie? No dobra. A więc załatwiłam w 5 minut nowy dowód. Zobaczymy, już widziałam, jak wygląda, bo wszystko jest teraz E i jak składałam podpis, no to już mi się moja morda nowa wyświetliła. Dobrze, słuchajcie, lecę, bo mam nie do czas, czyli jak zwykle. Mam minut, godzinę niecałą, żeby wyjść przynajmniej odkurzyć i dokończyć na kompie roboty, więc się nie wyrobię na pewno, więc muszę obroty zwiększyć. <laughs> Buziaki. Cześć. Spontanicznie idę na basen, chociaż tak naprawdę powinnam iść na łyżwy, <laughs> ale chciałam Wam pokazać, jaką mam fajną torbę. I tu, słuchajcie, się tak dużo mieści. Ona co prawda mi zafarbowała, bo oczywiście ją z czarnymi jakimiś tam bluzami prałam. Natomiast zobaczcie, taki old school w ogóle. Totalnie nie wiem, do czego ona służy, ale ideoloń, co? Boże, jak ja sapię znowu. Dobra, lecimy. Fajnie mamy, bo ostatnio właśnie Wam nagrywałam rolkę. Mamy wjazd na nasz Wrocław, także lecimy, bo jest strasznie późno, która jest 8 już? Nie, mam nadzieję, że nie.
Dobra, jadę. Jezu, jak ja wyglądam. Ale najlepsze jest to, że chciałam powiedzieć, że do tej torby maluczkiej mieści się butla litrowa z wodą, klapki, ręcznik, taki mały, co prawda, na basen mój. Cała szczotka duża do włosów, duża odżywka, duży balsam, gacie i duży telefon mój. I pewnie jeszcze bym coś upchnęła. Chusteczki mam tam w środku, bo kostium mam na sobie. No.
I'm the only one you want. I'm the only one you want.
Dzień dobry. Chyba drugi raz się odzywam. Mam takie, mogę mówić chyba już o tym, bo jadę na imprezę i tak się zastanawiam. A nie, dobra, bo już mogę grzebać w prezentach, bo ten vlog pójdzie chyba już po imprezie. I zobaczcie, jakie mam świeczki. I żeby była jasność, to nie jest dla pięciolatka, tylko dla 45-latka. Już <laughs> dobrze. I właśnie upiekłam tort, gdyż ponieważ tam wszyscy mają chore flaki włącznie ze mną, więc i też są wszyscy na diecie całe życie. Permanentnie. Wszyscy są na diecie całe życie. W związku z czym tort bez przepisu, więc ewentualnie jak go zjemy, to powiem, czy wyszedł. Natomiast jest bez mąki, bez jajek, <laughs> bez cukru. <laughs> Ale za to jest z fasolą, z kakałkiem, z truskawkami i coś tam. I pokażę Wam, jak wygląda bez polewy. Jest taki malutki, bo nas będzie mało, więc upiekłam taki malutki. Dobre światło jest, może go tu przytargam, czekajcie. Czy tu coś widać? O, i on jest taki, no większy od mojej głowy, ale wiecie, o co chodzi, to nie jest taki jakiś wypas i tak super się trzyma to wszystko. I tu są truskawki, bo miałam jeszcze zamrożone. I co? I na to pójdzie polewa jutro. I może, o, pralka. I może jeszcze coś. Boże, jak sroka się na mnie patrzy, ja mam takie dwie sroki zaprzyjaźnione. Znaczy chyba już jedną, bo chrupek <laughs> chyba zjadł tamtą. Dobra, bo chucham na ten tort, ale zdrowa jestem póki co. O, tak chyba dobrze widać, co? Dobra, tymczasem.
I'm the only one you want. I'm the only one you want.
I'm the only one you want.
Zjedź z ronda. Wjechaliśmy właśnie do Opola, do miasta stołecznego Opole, w którym spędziłam lat 5. W każdym razie, słuchajcie, tu się tak pozmienia. Nie byłam tu chyba z 2 lata. Właśnie przejeżdżamy koło cmentarza, na którym dzisiaj był pogrzeb naszego kolegi mamy. Ale nie mieliśmy jak przyjechać na niego, bo dopiero wjeżdżamy, a jest już późno. W każdym razie tak się pozmieniało. Szok dosłownie, słuchajcie. A kiedyś to wiecie, tak, znaczy dalej uważam, żeby to miasto było słabe do życia, patrzcie na to. Ale no ale i tak zmiany widać przeogromne. Tu mój kumpel kiedyś miał szkołę jazdy, on się potem przeniósł, chociaż nie. Dobra, no, mówiłam o tym, że pieski już tak są wody już zaraz. Mój kumpel miał szkołę jazdy i on chyba się przeniósł gdzieś, znaczy gdzieś, wiem gdzie. I co? Zresztą pozdrawiam serdecznie. Bujaliśmy się przez studia całe tutaj. Ups, wydało się, gdzie <laughs> studiowałam. W każdym razie, wiecie, tu kiedyś było tylko to jedno centrum handlowe, a teraz ono jest po prostu przeolbrzymie. O, to byliśmy kiedyś na imprezie. Nie wiem, czy to burdel teraz jest? Nie, jakiś Harley Club. Ale co chciałam powiedzieć? To gdzieś mój promotor mieszkał, pamiętam, bo jeździłam do niego jeszcze jak pisałam pracę, bo on nie zawsze mógł na dyżur przyjechać. W każdym razie, co chciałam powiedzieć? A ta ulica w ogóle była gdzieś w wiadomościach, czy gdzieś tam jako jedna, czy tam jedyna w Polsce, która ma tak dużo studzienek. W każdym razie po drodze było pełno wody na polach i właśnie ostatnio jak jechałam chyba z Sylwestra, nagrywałam takiego vloga, na którym właśnie było pełno wody na polach wszędzie i potem się okazało, że są wszędzie jakieś takie podtopienia masakryczne. U nas Widawa wylała, jakimś tam ludziom działki pozalewało. Też na YouTubie dużo ludzi się skarżyło, że właśnie mają wody pod chatą po pachy. Dobra, Jezu, pieski, dobra, tymczasem. Złote, a skromne. Chciałam powiedzieć, że solenizant jubilat prezentu nie dostanie dzieciaczki, a i owszem. Ja dostałam kiedyś w tej torbie, uwielbiam ją, ona jest z Folkstaru, jakieś prezenty, a w ogóle to muszę iść wytrzeć buty, bo właśnie wdepnęłam w gówno, więc na szczęście. I idziemy na przedimprezkę, jak to się mówi? Na przed ten? O, gdzieś tam.
I'm the only one you want.
I saw the stars within your eyes a year ago, and the sight won't leave.